Hi. Hey. Supposed to be in Milwaukee killing your husband.
So why are you here?
Murder's wrong, Sharon.
You're a hitman.
Nobody's perfect.
Sam Rockwell, wybitny artysta, którego niesamowite kreacje filmowe wbijają się w pamięć widzów. Ze względu na specyficzną aparycję zazwyczaj trafiają mu się role idące kluczem albo wieśniak, albo menda, albo jedno i drugie. I chociaż konsekwentnie walczy z tym krzywdzącym dla niego zaszufladkowaniem i stara się wybierać dla siebie wymagające role, to Oscara dostał za kreację mendowatego policjanta z prowincji. Wielu jednak nie wie, że mało brakowało, a Rockwell stałby się twarzą Marvela, wcielając się w postać Ironmana. Czemu do tego nie doszło? Ja jestem Sznikiel, a to jest 10 zaskakujących faktów o Samie Rockwellu. Zacznijmy od początku. Swój debiut Sam Rockwell zaliczył dość wcześnie, u boku matki jako dziesięcioletnie dziecko w jednym ze skeczy, gdzie wcielił się w małego Humphreya Bogarta w Casablance. Było to dla niego szalenie stresujące przeżycie, jednak bardzo szybko zapragnął ponownie stanąć na scenie i iść w ślady swoich rodziców, również aktorów. Pierwszym filmem, w jakim zagrał, był Dom Klaunów, którego producentem był legendarny Francis Ford Coppola.
God damn.
Sam ma specyficzny sposób uczenia się swoich kwestii. W trakcie przygotowań do roli nagrywa je wszystkie na dyktafon monotonnym głosem. Dzięki temu uczy się ich na pamięć, a dopiero później decyduje o tym, jak mają one brzmieć i jak intonować poszczególne fragmenty.
We're here for your protection.
Oh, hey, thanks, man. I appreciate it.
Fire!
Gdy jednak czasami poszukuje szczypty realizmu, nie boi się eksperymentów. Szykując się do roli małomiasteczkowego stróża prawa w obrazie Trzy billboardy za Ebbing, Missouri, zatrudnił prawdziwego, małomiasteczkowego stróża prawa, by przeczytał skrypt i spędził z nim nieco czasu. Jak się miało później okazać, była to doskonała decyzja. Rockwell prawie zagrał Tony'ego Starka w filmie Iron Man, hicie Marvela, który rozpoczął filmową ofensywę komiksowych adaptacji od tego wydawnictwa. Reżyser widowiska Jon Favreau umieścił go na swojej krótkiej liście potencjalnych kandydatów do roli. Jego angażu chciała też wytwórnia, która nie była pewna Roberta Downeya Jr. ze względu na jego wybryki poza sceną. Pytany po latach Jon przyznał, że sam na pewno byłby świetnym Iron Manem i pokazałby tę postać z zupełnie innej strony niż Robert, zaskakując widzów na wielu płaszczyznach. Co ciekawe, w sequelu Rockwell pojawił się w roli jednego z dwóch głównych przeciwników Tony'ego i spisał się w tej roli rewelacyjnie. Począwszy od 1999 roku, kiedy to wystąpił w Zielonej Mili, równo co 9 lat bierze udział w filmie nominowanym do Oscara. Były to kolejno wspomniana Zielona Mila z 1999 roku, Frost Nixon z 2008, Oraz Trzy billboardy za Ebbing, Missouri z roku 2017, za który to zresztą sam zgarnął m.in. Oscara i nagrodę Brytyjskiej Akademii Sztuk Filmowych i Telewizyjnych w kategorii Najlepszy aktor drugoplanowy. Mało który artysta może się pochwalić systematycznością godną metronomu i z moich obliczeń wynika, że w 2026 roku Rockwell nie będzie musiał martwić się o ilość filmowych propozycji. Sam zaliczany jest obecnie do absolutnej topki najbardziej utalentowanych aktorów hollywoodzkich. Nic więc dziwnego, że George Clooney, kompletując obsadę do swojego reżyserskiego debiutu, dramatu biograficznego pod tytułem Niebezpieczny Umysł, nie tylko chciał mieć Rockwella na pokładzie, ale też był on jego pierwszym i jedynym wyborem do roli Chucka Barrisa. A starał się o nią m.in. Johnny Depp. Sam oczywiście przyjął propozycję, grając obok pięciu innych oscarowych aktorów: Brada Pitta, Julie Roberts, Akivy Goldsman, Matta Damona i oczywiście George'a Clooney'a. Jego kreacja została doceniona, o czym świadczy nagroda Srebrnego Niedźwiedzia na festiwalu filmowym w Berlinie oraz nominacja do Złotej Satelity. Ten film możecie obejrzeć w piątek, 5 lipca o godzinie 21 na stacji TNT. Więcej informacji w opisie materiału. Kiedy aktor decyduje się odrzucić jakąś rolę, to zazwyczaj ma swoje ważne powody. Gdy Samowi zaproponowano udział w G.I. Jane, dramacie z 1997 roku, odrzucił rolę, uważając, że będzie mu zimno podczas kręcenia scen nocnego nurkowania z akwalungiem. Być może ta decyzja uchroniła go przed Złotą Maliną, którą za główną rolę w tym projekcie zgarnęła Demi Moore. Rockwell jest psychofanem innego znanego i docenionego przez Akademię aktora. W jednym z wywiadów przyznał, że pragnie z całego serca zagrać w jednym filmie z Garym Oldmanem.
I want you. You're my bias.
Mimo że nigdy nie miał okazji z nim pracować, uważa go za swoją bratnią duszę i bardzo chciałby się dowiedzieć, co siedzi w głowie starszego kolegi po fachu. Taki duet faktycznie mógłby być zjawiskowym przeżyciem na ekranie.
Yeah, right. I like that.
Sam wręcz kocha zwierzęta, a najbardziej swoją psinę Sadie, z którą praktycznie się nie rozstaje i towarzyszy mu ona nawet na planie. Niestety zasady to zasady i na ceremonię rozdania Oscarów aktor nie mógł zabrać swojej czworonogiej towarzyszki. Nie byłby jednak sobą, gdyby od tak zapomniał o swoim pupilu. Wprawne oczy reporterów wypatrzyły pewien istotny szczegół w kreacji Sama. Aktor założył spinki z wygrawerowanym imieniem Sadie. Jeżeli to nie jest miłość, to ja już nie wiem, co nią jest. Rockwell jest jednym z najskromniejszych i najbardziej pokornych aktorów hollywoodzkich. Zapytany kiedyś o to, czym by się zajmował, gdyby nie został aktorem, odpowiedział: nie mam żadnych umiejętności, nie ma absolutnie nic, co potrafiłbym zrobić. Miałbym kompletnie przechlapane. To szczęście, że zostałem aktorem. I mimo że nie wiem, gdzie skończę, czy będą to role w ważnych filmach, w filmach niezależnych, czy na deskach teatru, jestem szczęśliwy, że mogę grać bardzo soczyste, znaczące postaci.
A teraz pitu pitu, czyli kilka szybkich faktów na koniec zestawienia. Postaci grane przez Sama często popisują się ruchami tanecznymi. Aktor od młodości uczył się tańca, a jego największą inspiracją był James Brown. Rockwell szczerze nie znosi Los Angeles, w którym mieszka ze względu na duże możliwości, jakie miasto stwarza aktorom. W 1994 roku, jako jeszcze mało znany artysta, wystąpił w reklamie piwa Miller Ice. Rockwell ubolewa, że zazwyczaj przychodzi mu granie tych złych wieśniaków lub w najlepszym wypadku role drugoplanowe. Sam określa siebie jako typowego mieszczucha. Mimo to dysponuje imponującą umiejętnością, o którą trudno posądzić miastowego. Świetnie posługuje się lassem i potrafi chwycić nim poruszający się obiekt z odległości 5 metrów. Sam posiada także jeden tatuaż. Znajduje się on na ramieniu i przedstawia powieszonego koguta. Jak sam stwierdził, zrobił go sobie tylko po to, by móc podrywać dziewczyny tekstem: chodź do mnie, pokażę ci mojego ptaszka.
<laughs> Hot damn.
W 2015 roku pojawił się w teledysku do piosenki Down to Earth zespołu Flight Facilities. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!